Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra, witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper. I jest to już mój trzysetny film na kanale moim. Także zapraszam do łapkowania, do subskrybowania kanału, żeby nas było coraz więcej i tak dalej. Mam nadzieję, że będę robił fajne nagrywania fajnych gier. I co? Zacznijmy od tego, że osioł przywiózł mi oczywiście ciało. Obudziliśmy się i myślałem nad tym, co by tutaj zrobić w tym odcinku, bo jak wiecie, przez dwa dni nie było bodajże odcinków. A dlaczego nie było odcinków? No, nie było odcinków z tego powodu, że jak wiecie, ostatnio nawiedzają nas burze. Tak samo wczoraj nagrywałem This War of Mine i okazało się, że miałem tam chyba dwudziestą ósmą czy dwudziestą dziewiątą minutę. Okazało się, przyszła taka burza, że musiałem wyłączyć komputer, bo wiecie jak to jest, różnie się dzieje. Mamy przy sobie dziewięć świadectw o pochówku, z czego tam jeszcze gościu się jeden pali, spala, więc będzie kolejny świadectwo pochówku. Tu nam nic jeszcze nie powyrastało, więc farmą się nie, nie będziemy zajmować, ale mam ambitne plany co do, bo zresztą wam pokażę. Zobaczyłem sobie, gdzie to było, bodajże tu, nie, tu ryby. Jest coś takiego jak wyśmienity filet z ryby. I mam coś takiego, bo mam pięć leszczy, pięć leszczy, tylko że teraz nie pamiętam, jakie to miały być. Yy, kupiec. Przynieś kupcowi zezwolenie? Nie. Kupiec potrzebuje lekarstwo na swoją klątwę. Ale czekajcie, znajdź zombie w gruzach przy wejściu do lasu, stwórz duchowy laser, by otworzyć portal. Gdzieś było... Yy, czekajcie, czekajcie, gdzie jest biskup? Jest, przynieś biskupowi cztery wyśmienite filety z ryby. Kiedy będzie? A to jeszcze mamy czas. Hmm, tylko, że hmm, nie wiem, czy te brązowe ryby to się nadają, bo mi się wydaje, że on chciał chyba srebrnej jakości. W sumie to będzie za dwa dni, bo dziś jest Dzień Wdzięczki. Ale okej. <clears throat> Okay. Zróbmy tak. No i tak jak mówiłem, nawiedzają nas na Podhalu burze, zresztą chyba w całym kraju są, no ale jak wiecie, na Podhalu i na Śląsku bardzo dużo zalewa. Dobra, zrzućmy to, zrzućmy tą sól. Dobra, mamy dziesięć, mamy dziesięć świadectw pochówku. Także Okej. Już jestem na chwilę, musiałem wyjść. Dobra, ile osioł tutaj ma marchewek? Na zero. Nie, czterdzieści pięć ma? Czy... Nie rozumiem tego. Aha, może ma czterdzieści pięć, a ja mu mogę, nie mogę dać, bo nie mam przy sobie marchewek. Dobra. Ale mamy chyba przy sobie jeszcze popiół, więc rzućmy ten popiół tu. Co byśmy tu mogli rzucić? Już więcej nic. I plan jest taki. Ja się przejdę szybko do wioski, ale zmuła. No u nas tak ostatnio lało, że nie widziałem nawet domu sąsiada, chociaż ma dom niedaleko. Jedno pole nas, można powiedzieć, dzieli. A, bo to jest dzień Inkwizytora. Czekajcie, co my mieliśmy przynieść Inkwizytorowi? Srebrne wino dla strażników, tylko że tam trzeba było dziesięć win. Odciągnij strażników Inkwizytora na wzgórzu Wiedź. Tak, tylko że to potrzebowało... No niestety potrzebowało dziesięć win i wtedy mi się wydaje, że oni by... Idzie Inkwizytorek. Okej, trzy, cześć przyjacielu. Już jesteśmy kolegami, tak. Okej, jesteśmy w karczmie. Mam nadzieję, że wziąłem ze sobą świadectwa pochówku, ale chyba wziąłem. E, handluj. Dobrze. Proszę bardzo. piętnaście srebrników. Dziękuję. Kufel piwa. Nie, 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 nie. Po ile masz wino? Masz po dwa. Jeżeli bym wziął dziewięć, to będzie osiemnaście. Hmm. Ale gdybym to zrobił, już bym zaliczył zadanie do, dla... A ty masz tylko sześć. Hmm. Hmm. No to i tak mi nic z tego. Dobra, zostawimy sobie tą kasę, ona się przyda. Może bym poszedł do Krezolda, kupił coś od niego, bo jak wiadomo, jeżeli z nim... A Krezold gdzie jest? Halo, panie Krezold? O, wyszedł. Handluj. Co ja bym od ciebie mógł kupić? Mógłbym kupić osełkę, ale to kosztuje dziesięć. Masz sztabkę żelaza za osiemdziesiąt. Masz proste części. Hmm. To mi się w sumie nic nie przyda. Wiesz co, może kupię od ciebie dziesięć sztabek żelaza, to będzie dwanaście, mamy dwadzieścia jeden, to trochę nam kasy jeszcze zostanie. Ale to mało to podbija, wam powiem. O Boże święty, a tutaj z tego co widzę jest garnek. Ten, co możemy przynieść właśnie wiedźmie. I myślałem, że gdyby podbił to do tego, no to można by było coś, można by było coś niecoś z nim potem podhandlować, tylko że kurczę. No bo jest też pomysł, że moglibyśmy sami nakopać gdzieś żelaza, przynieść mu, bo te sztabki troszkę kosztują, i mu sprzedać znowu od nas te sztabki, tylko że a ja, skoro jesteśmy już tu w wiosce, to zawsze pożyczki możemy, darmowe pożyczki zebrać. <clears throat> I sorry za gardełko, ale przyszłem po pracy dzisiaj i od razu trzy godziny kosiłem trawę. Także <clears throat> gdzieś mi zaschło w gardle. Eee, I co teraz? Co teraz? Eee, mamy dzień Inkwizytora, więc z nim nic nie zrobimy. Potem jest dzień astrologa. Astrologowi mieliśmy przynieść kwas i narzędzia naprawcze. Narzędzia naprawcze też w sumie nie wiem, czy to są te, co możemy zrobić do naprawiania tych yy, grobów, czy to są te same narzędzia. Już, no tak jak mówię, no grałem w tą grę trzy lata temu bodajże, więc już można powiedzieć, że dużo zapomniałem. Znaczy się mniej więcej ogarniam mechanikę gry i tak dalej, ale, ale trudno. E, zróbmy tak. E, otwórz portal, znajdź zombie w gruzach przy wejściu do lasu. Znajdź zombie w gruzach przy wejściu do lasu. Przy wejściu do lasu. Czyli tu gdzieś będzie jakiś las. O, tu coś jest. O, to musi być to miejsce. Powinien zacząć szukać tego zombie. Pracuj. Jest. No. Wykonaj. Zacznij budować tartak. Okej, to wiesz co, gościu? Wiesz co, ja cię wezmę może do naszej bazy, bo myślę, że przyjdzie za niedługo czas, żebyśmy się pobawili w alchemię, więc ty sobie legniesz, kolego, w kostnicy. Ciekawe, czy czas, czaszka, nasz kolega Mietek, się o coś odezwie w tej sprawie.
Ale nic nie mówi, skoro my tu przyszli z zombiakiem. Co w ogóle Mietek chciał? Do zobaczenia później. Mietek, gadająca czaszka cierpi na amnezję. Hmm. Dobrze, popatrzmy, co byśmy mogli zrobić. Na pewno trzeba byłoby się też wybrać do lochów, żeby zebrać ten kubeł z krwią i pięć krwawych gwoździ dla żmija. Myślę też o inkwizytorze, tylko że tutaj trzeba będzie bardzo dużo działać. Ok, co tu możemy zrobić? Stanowisko preparowania i zwykły stół. Szkoda, że tu się nie da rady zrobić tego pnia. Też by się przydała skrzynka, bo bym sobie tu mógł chować krew i tak dalej. W ogóle jest tak zrobione dziwnie, że... Ale dobra, wykopmy sobie te pieńki. Może będę z tego... Nie ma kłód? Znowu przywiózł ciało, Boże święty, a my nie mamy polana. sto procent. A zobaczymy, jakie to ciało będziemy. Gdyby wyciął z niego krew i tłuszcz, z tego co pamiętam. O, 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 o. Hmm, krew. Tłuszcz. Patrzcie się, jakie ładne ciało. Jedno to i siedem tych. I teraz pytanie, co mógłbym wyciąć, żeby... Hmm. Mógłbym wyciąć mięso i spróbować, bo to będzie do hamburgerów kiedyś tam. Hmm, czyli mięso od... odjęło nam jedną tą. Ale nie wiem, czy to jest, szczerze powiedziawszy, ciało takie, żeby zakopywać, bo jednak jedną tą czerwoną czaszkę ma. Tu polana nie mamy, więc musimy iść zrobić polano i znowu zaczniemy zbierać świadectwa pochówku. Także myślę, że będzie dobrze, ale w związku z tym, że idzie noc, to chodźmy się przespać, zregeneruje nam się energia. I myślę, że zrobimy tak, że zrobimy sobie to polano, pójdziemy spalić tego gościa. Czuję się świeżo, tak jest. Old Spice działa. Ok, piła tarczowa. Tam było bodajże polano potrzebne. A zróbmy może tego polana z wszystkiego. Ale się i tak przyda, bo tam zrobimy więcej od razu tego.
Przy okazji czerwone punkty wpadają, będzie można coś jeszcze odblokować. I dobrze, chodźmy spalić tego gościa. Osioł marchewki ma, więc będzie nam przywoził. Okej. Oś, aha, osiem jest na jedno. Czyli raz, dwa, trzy możemy zrobić. Dobra, gościu. Ty się pal, my dokończymy następne dwa stoły. Także już będziemy mieć na, na dwa będziemy mieć. Zetnijmy sobie drzewo, wróćmy do domku. Zapomniałem, że to wylatują trzy kłody, nie dwie. Ale przetransportujemy was jakoś dzi-, dzikim trafem. Chodź tu jeszcze jedna, okej. Jesteś na ścieżce, no jesteś na dobrej drodze. Jesteś na dobrej drodze do domu. W sumie teraz nie wiem, w co iść, bo mamy tego jednego zombiaka. Można by było już iść w ten tartak i tak dalej. Tylko że co to tam wymagało, ten tartak? Hmm. Dobrze, wiecie co? Chodźmy się przejść. Bohater. Zjedz, ok. I teraz tak. Pójdziemy zobaczyć ten tartak, zobaczymy ile, co tam potrzebujemy. Przygotujemy sobie składniki. Bo szczerze powiedziawszy nie pamiętam, co tam było potrzebne. Ale ten tartak był gdzieś tutaj. Wykonaj. A, duży tartak, ale czemu mi to nie pokazuje, co tu mam zrobić? Chyba że ja mam odblokować coś. Rolnictwo natura, kowalstwo, budownictwo. Zo-, zombie, górnictwo to nie zombie, obróbka drewna. Odblokuj, ok. I teraz dwanaście opołu, cztery gwoździe i siekiera poziomu pierwszego. To jest chyba metalowo, mi się wydaje. I wtedy moglibyśmy dać tu tego zombiaka. On by miał, nam ciupał drzewo. Także myślę, że powoli zbliżamy się już do takiej automatyzacji naszego domu.
E, czekajcie, ile tam było? dwanaście opołu. Kurde, nigdy nie pamiętam co tam. E, to czyli z tego idzie czternaście. Okej, to opół byśmy mieli. Tam potem były, co tam było? Gwoździe. A, siekiera, czyli trzeba zrobić proste części. Zróbmy cztery. E, wykonaj gwoździe. Gwoździe nie pamiętam ile tam było. Weźmy, zróbmy z trzech sztabek. E, muszę zjeść. Dobra, cztery chlebki zjedzone. Teraz tak. Czyli gwoździe mamy i tą siekierę zróbmy. Idzie wieczór. W sumie ja jeszcze miałem popatrzeć. A, jeszcze osioł przywiózł ciało. Boże święty, teraz jeździ jak, jak ostatnio grałem, to powiem wam szczerze, że czekałem, nie wiem czy nie z dwa dni na jakieś ciało. A teraz przyjeżdża, o, to ciało widzicie, pięć czaszek, z czego dwie i ten. Gdybym wyciął to, krew i tłuszcz, będzie miał pewnie pięć czaszek, tak, pięć czaszek. Weź zwłoki. Okej, ciebie mogę, kolego, zakopać. Co prawda masz tylko pięć czaszek, ale jesteś bez... bez... Yy... Okej, miejsce pochówku, gdzie moglibyśmy cię, kolego, wsadzić, a wsadzimy cię tu przy... przy... Yy... Wsadzimy cię tutaj przy wejściu do kościoła. Grób ma dwa, grób ma zero. Zakopiemy. Grób ma zero, świadectwo pochówku. Mamy coś przy sobie? Nie mamy. Ale jest nagrobek. Czyli musielibyśmy no zrobić kamienne ogrodzenie i będzie cacy. Dobrze, i przyszła znowu noc. <clears throat> I tak to jest właśnie w tej grze, że chcesz coś sobie zaplanować, okazuje się, no... Dobrze, idziemy spać. U nas chyba znowu się zbiera na burzę.
Dobrze. Ale tym oto akcentem zakończymy sobie ten dzień, gdyż nie wiem, nie pamiętam, czy był zapis. Teraz jest zapis, ok. No może był wcześniej. Dobra. Tym oto akcentem zakończymy sobie ten odcinek, gdyż chcę jeszcze dzisiaj coś wrzucić na kanał. Tak jak mówiłem, póki nie ma burzy, to chcę skorzystać. Mam nadzieję, że teraz jakoś będzie lepsza pogoda, więc będzie więcej czasu do nagrywania wieczorami. Także dzięki za to, że byliście. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pozdro z gór. Trzymajcie się. Cześć!